Witam, nazywam się Karol Wilk, jestem z grupy Artyści Zaściankowi. Chciałem Was wszystkich zaprosić w imieniu całej grupy na odwiedzenie naszej wystawy w Galerii Schody w Warszawie na ulicy Nowy Świat 39. Wystawa będzie czynna do 12 czerwca. Jesteśmy artyści zaściankowi. Dlaczego zaściankowi? Bo jesteśmy z zaścianka. Mieszkamy w Polsce. Tu żyjemy, tu mieszkamy. Dlatego jesteśmy zaściankowi i tego się nie wstydzimy. Malujemy to, co przemija. To, czego może nawet nie zauważacie. To, czego może nawet nie wiecie, że może być ciekawe, interesujące, miłe dla oka. Dlatego właśnie my staramy się wszystko to Wam wszystkim pokazać. Żebyście wiedzieli, że nasz kraj jest jednak piękny. W tej szarej rzeczywistości naszych miast, miasteczek, wsi, pól i łąk. To wszystko jest piękne i jest wasze. Tak więc zapraszamy do obejrzenia naszej wystawy, do obejrzenia naszych zmagań w internecie, do poczytania, do zaznajomienia się z nami.